Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 23 grudnia 2025 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja Morskie Perły składająca się z bransoletki z pereł Durant, perłowego naszyjnika Pele oraz pierścionka z perłą Bonard o wartości $90. Od 9 grudnia do 5 stycznia do sprzedaży wraca strzelba Krampus, a bardziej wariant do dubeltówki. Zaloguj się w weekend świąteczny od 23 do 31 grudnia, a otrzymasz strój Redcliff. Od 23 do 29 grudnia ukończ 3 wyzwania dnia, a otrzymasz mapę skarbów Calumet Ravine. Również powróciło świąteczne do broni, mamy nową mapę Fort Valence oraz 9 map, które oczywiście powróciły. Za branie udziału w świątecznym do broni otrzymamy 2 razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i złota. Za dotrwanie do czwartej fali otrzymasz czerwony frak dzienny, a jeśli przetrwasz 8 fal, dostaniesz 10 sztabek złota zniżki na dowolny przedmiot wprowadzający do roli. Za zalogowanie się do Red Dead Online do 5 stycznia otrzymacie zimowy wariant karabinu powtarzalnego Evans. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną, zaczynaliśmy od azylu kradem kul, a reszta miesiąca umili ci tryby takie jak liczy się każde trafienie, ostateczne starcie czy łupy wojenne. Możesz również zdobyć 3 razy więcej dolarów, punktów doświadczenia oraz punktów doświadczenia kart umiejętności za branie udziału w wydarzeniach w grze swobodnej. W tym miesiącu mamy darmową szybką podróż. U Gasa mamy zniżkę na ozdoby 50%. A w stajni mamy promocję na Mustangi oraz Tinkery oraz na konie arabskie. Również na promocji mamy siodło Foxmoor. Mamy promocję na kapelusze.
Taking a shine to that, huh?
Również mamy odzież wierzchnią na promocji. Mamy limitowaną odzież.
That's mighty popular these days.
Skórzane czapsy mamy jako limitowaną odzież. Również czapsy mamy na promocji. Rękawiczki też mamy na promocji.
That's mighty popular these days.
Stroje przyrodnika mamy na promocji, a u rusznikarza mamy promocję na pistolety
Those go pretty fast.
Great pistol. Can't go wrong.
oraz na lekki sztucer. Mamy promocję na pas na broń Dortmund, a w obozie u Crippsa mamy promocję na stroje dla niego. U Harriet za darmo możemy kupić amunicję usypiającą do lekkiego sztucera. Również mamy promocję na przenośny obóz. Zestaw do poboru próbek kosztuje 10 sztabek złota mniej, czyli w sumie 15 sztabek złota. Czyli to jest rola handlarza jest tańsza o 10 sztabek złota. Również mamy promocję na niektóre broszury. 3 razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i punktów doświadczenia roli za sprzedaż próbek u Harriet. Sprzedaj Harriet zwykłą próbkę, a spodnie Amador będą twoje. Zdobądź próbkę legendarnego zwierzęcia, a kapelusz drapieżnika dołączy do twojej kolekcji. A z kolei przyrodnicy, którzy osiągnęli 20 rangę, garną w tym miesiącu płaszcz Amador z racji samego faktu zalogowania się do gry. To byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, to dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.